Witajcie na kanale politycznym. Ostatnio nie ma dnia, by z Ukrainy nie dochodziły informacje o kolejnych porażkach Rosjan. Ale prawdziwym hitem ostatnich kilkudziesięciu godzin są zaskakujące mapy rosyjskich wojsk, które można było zobaczyć podczas jednej z odpraw rosyjskiego Ministerstwa Obrony. To prawdziwy rarytas, bo rzadko się zdarza, by to sami Rosjanie de facto przyznali się do porażek swoich wojsk i utraty kolejnych terenów na rzecz ukraińskiego wojska. Zapraszam na materiał okraszony komentarzem generałów Mirosława Różańskiego i Mieczysława Bieńka. Podczas codziennej odprawy rosyjskiego Ministerstwa Obrony można było zobaczyć mapę działań wojennych na Ukrainie. Wynika z niej, że od 4 października wojska rosyjskie prawie całkowicie opuściły obwód charkowski i wycofały się na północ obwodu chersońskiego. Od kilku dni ma miejsce potężna kontrofensywa Ukraińców, którzy codziennie informują o wyzwoleniu kolejnych miejscowości. Na briefingu Ministerstwa Obrony nie wspominano o żadnym wycofywaniu się, ale na mapach używanych do pokazywania lokalizacji rzekomych rosyjskich uderzeń zacieniony obszar wyznaczający rosyjską kontrolę wojskową był znacznie mniejszy niż dzień wcześniej. Co wynika z przedstawionych map? W północno-wschodniej Ukrainie, gdzie Rosja poniosła klęskę w zeszłym miesiącu, jej siły na linii frontu biegnącej około 70 km na południe od Kupiańska wzdłuż rzeki Oskoł wycofały się około 20 km na wschód, aż do granicy obwodu ługańskiego. Oznaczałoby to, że Rosjanie opuścili ostatnie pozycje w obwodzie charkowskim, z wyjątkiem niewielkiego skrawka między miastem Dworiczna a granicą rosyjską. Na południu Ukrainy, w obwodzie chersońskim, rosyjska linia na prawym brzegu Dniepru przesunęła się na mapie o 25 km na południe, do linii biegnącej na zachód od nadrzecznego miasta Dudczany. Oba obszary to pola bitew, na których Ukraina informowała o postępach, choć bez podawania szczegółów. Nie byłby to pierwszy przypadek, gdy Moskwa tak przekazałaby wycofanie się swoich wojsk. 11 września mapa przedstawiona przez Ministerstwo Obrony pokazywała, że siły rosyjskie opuściły większość kontrolowanych przez siebie części Charkowa, aż po Oskil, po błyskawicznej ofensywie ukraińskiej. Minister obrony Ukrainy Oleksij Reznikow opublikował za to mapę pokazującą jesienną ofensywę Ukrainy dzień po dniu. Jesienna ofensywa ukraińskiej armii dzień po dniu. Podczas gdy rosyjski parlament jest odurzony daremnymi próbami aneksji, nasi żołnierze nadal posuwają się naprzód. To najlepsza odpowiedź na wszelkie referenda, dekrety, traktaty i żałosne przemówienia.
A jakie są najświeższe wieści z frontu? Ukraina idzie za ciosem i nie zwalnia tempa swojej kontrofensywy. Jak donosi analityk wojenny Michał Nowak, wiele źródeł podaje, że w nocy z wtorku na środę Ukraińcy zajęli miasteczko Snichuriwka w obwodzie mikołajowskim. Stanowiło istotny punkt oporu. Do Chersonia z tego kierunku zostało około 50 kilometrów. Oparcie obrony na ujściu Ingulca się nie uda. W nocy paść miały również Miłowe i Czerwony Jar. Ukraińcy idą na Borysław. Brak perspektyw na ich zatrzymanie. Rosjanie w pełnym odwrocie. Jak oświadczył w środę na Telegramie lojalny wobec Kijowa szef władz obwodu ługańskiego Serhij Hajdaj, oficjalnie potwierdzam, że rozpoczęła się ukraińska operacja wyzwalania Ługańszczyzny, okupowanej przez rosyjskie wojska. Kilka miejscowości jest już kontrolowanych przez nasze siły. Dziękujemy ukraińskim wojskom za takie wspaniałe wieści. Ługańszczyzna to Ukraina. Tak było, jest i będzie, powiedział Hajdaj w nagraniu zamieszczonym w mediach społecznościowych. Przypomnijmy, że 25 czerwca rosyjskie siły opanowały Siewierodonieck, a 3 lipca Lisiczańsk, czyli dwa największe miasta Ługańszczyzny, które pozostawały jeszcze pod kontrolą rządu w Kijowie. Jak informowały w lipcu i sierpniu lojalne wobec Ukrainy władze obwodu, najeźdźcy nigdy nie zdołali zająć całego regionu, ponieważ przez całe lato trwały walki w miejscowościach Biłochoriwka i Werchniokamianka w zachodniej części Ługańszczyzny, w pobliżu granicy z obwodem donieckim. We wrześniu w ramach kontrofensywy w północno-wschodniej części kraju ukraińskie wojska całkowicie wyparły oddziały agresora z Biłochoriwki. Rozpoczęta na początku października kampania na rzecz wyzwolenia Ługańszczyzny stała się możliwa po odbiciu z rąk najeźdźcy miasta Łyman na północy Donbasu, ważnego strategicznego punktu oporu Rosjan. Tak ostatnie wydarzenia na froncie komentuje generał Mieczysław Bieniek. Widzimy wszyscy, co dzieje się na froncie. Widzimy, jaki koń jest. Koń ukraiński jest szybki i zwinny. Kijów dobrze się przygotował. Logistyka na polu bitwy działa. Na jednego walczącego żołnierza dwóch musi mu zapewnić amunicję i odpowiednie warunki, aby walka była efektywna. Ukraina unika starć, gdzie jest silna obrona rosyjska. To jest działanie słuszne. Wycofujemy się, gdy przeczuwamy, że poniesiemy duże straty. A postęp na froncie południowym prowadzi Ukrainę do okrążenia oddziałów rosyjskich. Nie dają im możliwości odpoczynku, a to może zakończyć się niewolą dla oddziałów okupanta.
Ukraińcom na dwóch kierunkach, na północnym od Charkowa i na południowym od Chersonia, udało się przełamać obronę Rosjan i pogłębić powodzenie poprzez zdobycie kolejnych miejscowości, a najważniejszą jest miejscowość Łyman. Tam się przecinają szlaki lądowe, komunikacyjne i kolejowe. Z tego terenu mogą wyprowadzać dalsze uderzenia na Siewierodonieck z dojściem do granicy obwodu ługańskiego. Na południu kraju, po celnym rozpoznaniu sił na prawym brzegu Dniepru, Ukraińcom udało się uderzyć w rosyjskie oddziały i spychać je w kierunku Nowej Kachowki. Najpierw odcięli im linię zaopatrzenia, niszcząc sukcesywnym ogniem HIMARSów bazy logistyczne, składy amunicji i paliwowe. To odcięło Rosjan od zasobów pola walki. Jednocześnie udało się zniszczyć most w Antonówce, który był bez przerwy ostrzeliwany. Dzięki temu Ukraińcy mogli przeprowadzić natarcie z dwóch kierunków oddziałami zmotoryzowanymi, pancernymi i zamknąć Rosjan w tak zwanym półkotle. Rosjanie muszą zatykać dziury na froncie, bo mają duże straty w jednostkach bojowych. Te jednostki nie są wydolne, brakuje im amunicji, a przede wszystkim ducha bojowego i systemu dowodzenia. Widać, że generałowie jeden po drugim giną lub są odwoływani. Tak naprawdę nie wiadomo, kto dowodzi tą całą operacją. Są dowódcy operacyjni brygad i korpusów. Ale czy dowodzi szef sztabu generalnego, czy minister Szojgu, a może sam Putin? Nie wiadomo. Tak ostatnie wydarzenia na froncie komentuje generał Mirosław Różański. Armia ukraińska odnosi spektakularne sukcesy na kierunku północno-wschodnim, co jest bardzo ważne, jednak sądzę, że kierunek południowy jest w tej chwili dla Ukraińców strategicznie najważniejszy. Chodzi o odbicie Krymu. W mojej ocenie jest to dla Ukrainy cel strategiczny. Jedną z kluczowych miejscowości w tej ofensywie jest Nowa Kachowka w obwodzie chersońskim. Na tym kierunku Ukraina prowadzi ofensywę. To niezwykle istotna miejscowość. Znajduje się tam początek ujęcia dla kanału północno-krymskiego, który dostarcza wodę pitną na Półwysep Krymski. Jeżeli Ukraina przejmie kontrolę nad Nową Kachowką, będzie decydować o tym, czy na Krym będzie dostarczana woda, czy nie. Ze względów strategicznych i egzystencjalnych będzie to istotne. Rosjanie nie będą mogli czuć się bezpieczni na Krymie, czyli w obszarze terytorium ukraińskiego, który zajęli w 2014 roku. Już dziś obserwujemy ucieczkę Rosjan z Krymu. Jeśli ofensywa ukraińska na kierunku chersońskim będzie tak skuteczna jak do tej pory, to ten eksodus zostanie spotęgowany. Postępy ukraińskiej ofensywy postrzegam jako bardzo dobrze przygotowany plan. W pierwszej części zakładał on niszczenie głębokiego zaplecza Rosjan. Chodziło o uderzenia na składy amunicji, składy paliw, stanowiska dowodzenia, lotniska, nawet te na terenie Krymu, gdzie Rosjanie czuli się bezpiecznie.